Hej, hej kochani, witam was w nowej serii, w serii, w której postaram się zarobić w tydzień na tampę z czterocyfrowym I D. Coś, co miałem kupić, taki mały cel, miałem to już dawno kupić, niestety tak jakoś wyszło, że nie kupiłem, mój kolega posiada, no i wiecie, trochę mu zazdroszczę, więc trzeba by w końcu to kupić. A więc w tej serii postaram się właśnie zarobić w jeden tydzień na tampę, planuję tak około dziennie po dziesięć ka na dzień, o, tak to będzie mój taki standard. Na razie nie myślę, że za tyle około się znajdzie, to robię taką tampę. No i od razu powiem, no, pozdrowienia będą, pozdrowienia będą w następnym filmie, bo dziś tak wyszło, że dzisiaj dzień babci, byłem u babci, no i nie było czasu, żeby listę pozdrowień zrobić. Jeszcze potem do Biedronki muszę jeść. No ale tak, i możecie zauważyć, y, ostatnio zmieniłem skina. Golda mam, mam, więc Golda przywiązuję. Taki fajny skin mi się trafił z Golda. Taki fajny hełm. Okej, oczywiście zaczynam od zera, tak jak w poprzedniej serii. Jak jeszcze pamiętam, w poprzedniej serii zarobiłem w tydzień na tego to admirała. Myślę, e, na pierwszy dzień myślę, mogę wziąć sobie taksówkę, no i pokażę takie najciekawsze momenty, będzie jakiś ciekawy moment, to myślę, pokażę go. Oczywiście. No i potem w kolejnych dniach coś się bardziej kreatywnego zrobi, myślę, a dziś to no, nie było zbytnio czasu, żeby cokolwiek wymyślić. Weźmy już pierwszy kurs. Weźmy sobie jakiś, no nie wiem, który, no, po, po, ciekawego, tu jest siedem kilometrów, ciekawe ile to będzie. To będzie dwieście jeden, o może być. Yy. Kura tutaj wbił, który był bardzo aktywny na ostatnim live'ie. Yy. I kura wie, że ja muszę pasożyta. A dobra, niech se siedzi. Okej, tam więc już jedziemy pierwszy kurs i tak jak mówię, ja pokażę najciekawsze momenty. Okej, już drugi kurs, moi drodzy, tu się zatrzyma, moi drodzy, patrzcie. Yy. Tu akurat Kura dołączył, Kura pozdrawia YouTube, ja też pozdrawiam Kurę. Kura akurat tu się dołączył, chce ze mną pojeździć, to mój znajomy, więc niech sobie jeździ. Patrzcie, drugi kurs, moi drodzy, już, fa, już mamy sześćset czterdzieści sześć kurs, po prostu ta, luks. Ta, ta, tak po prostu na razie idzie. Myśl, myślę, dosyć szybko się zarobi. Tak jak mówiłem, dziś akurat tylko takso, ponieważ... O, o, dziękuję Kura, bardzo miłe z twojej strony. Dziś akurat tylko tak, co nie było zbytnio czasu coś lepszego ogarnąć, wiecie, dzień babci był. Byłem, byłem akurat u, bab u dziadków ogólnie. O, kura spada, no. No to no i na razie kura. Już wyszedł. Tylko u dziadków, byłem dzisiaj u dziadków, no. Było spoko ogólnie. Jeszcze potem, tak jak mówiłem, w ogóle nie wiem kiedy ten... Jestem nowo prowadzi. Kurde, chwileczkę. Mógłbym włączyć P M, ale nie włączam, bo czasami proszą mnie o po, pozdrowienia ludzie, więc... O kurczę, ja go znam, czekajcie, to napiszę mu. Nie tak, wierny pan.
To jest moja tradycja, już zawsze jak ktoś napisze mi na odcinku, to widz jakiś, kogo znam, to pozdrawiam z odcinków. I tak, i jeszcze tylko, e, potem jeszcze muszę do Biedronki iść, więc nie wiem, kiedy ten film opublikuję, nie wiem, czy go we... Znaczy ja to nagrywam w poniedziałek, nie wiem, czy wy tego we wtorek nie będziecie widzieć, no bo... Wybaczcie, taki dzień dzisiaj akurat wyszedł. Jeszcze potem muszę do Biedronki po jakieś picie iść. O, Kukcio pozdrawia, ja też pozdrawiam Kukcia w tym momencie, Po-, pozdro Kukcio. Mój widz, akurat go znam. Okej, jak będzie coś ciekawego, to znowu wracam na antenę. Moi drodzy, czwarty kurs, mamy pięćset dziewięćdziesiąt siedem euro. Piękny kurs, po prostu zajebisty, muszę tak powiedzieć. Super kurs. Jedziemy dalej, już mamy, tro-, już mamy trochę kasy. Ja tu akurat czatu krem, bo tu takie rzeczy piszemy. I takie co tam, no wiecie, takie tam pi-, piszę akurat z kolegą o czymś, no. No ale widzicie, widzicie, kurs jest dobry, mam, mam teraz kasy jeden przecinek jeden k po dwóch kursach, znaczy po trzech, ten jest czwarty. No kurde, tu, o tutaj, y, tu nie mogę obracać. No i jadę kolejny kurs. Kasa leci super, więc jest git. Okej, już y, koniec, już kasa zarobiona. Y, no więcej ciekawych rzeczy nie było, nie było co pokazywać. To jak jakoś tam przeleciało, przeleciało na tym taksa, tak, tak więc to jest koniec pierwszego dnia. No i wybaczcie, że nie wrzuciłem filmu wczoraj, ale... A potem serwer tak wywaliło, że do północy go w ogóle nie było, no i... Wiadomo, potem w nocy odcinka nie wrzucał, tak więc, no, tak, tak więc po prostu wrzuciłem dzisiaj, więc zarobimy sobie tam do poniedziałku przyszłego, myślę, to nie będzie jakiś problem. A tymczasem to jest koniec pierwszego dnia, no i dzięki za oglądanie, pozdro.